I'm waking up to ash and dust. I wipe my brow and I sweat my rust. I'm breathing in.
Witam, strony Wronek, powraca seria betowania z Wronkiem. Ostatni odcinek był 16 października, długa nieobecność na YouTubie, powracam na YouTube. Zachęcam do obejrzenia wywiadu. Pierwszy właśnie nowy program wymyślony przeze mnie w świecie sportu. Gościem pierwszym jest Kubik. No i przejdźmy do dzisiejszych becików. Pierwszy meczek to OnlineBOTS Refuse. OnlineBOTS to jest drużyna Fightsa, są to Estończycy. Wiecie, mam kontakt do Fightsa, napisał, że nie wie, ale powinna to być ich gra. Zobaczymy. Procent mi się wydaje, że trochę zawyżony, bo Norwegowie coś tam strzelają, grali jedną mapę z Wegą. Oni grali kiedyś pod inną nazwą, teraz nie mogę sobie przypomnieć, oni Refuse ich przejęło. Grali tu w jakimś właśnie turniejku i myślę, że to jest meczyk z lekką przewagą 55-45 na OB. Jeśli chcecie, możecie postawić, ale to jest BO1, a raczej odradzam. Publiki Repsilon 26% publiki, troszkę mało. Myślę, że Szwedzi zawsze potrafią zagrać, mają dobrych graczy. Myślę, że jest to mecz 45-55, no 60 na Epsilon, Epsilon w dobrej formie. Jeśli chcecie, można jakiegoś very lowa się pokusić lub nie obstawiać i się denerwować, czy Epsilon wygra, bo zawyżony procent. Samo azjatyckie mecze BO1, nie polecam tych meczy obstawiać. Jest to meczyk, nie ma go chyba. To jest Twist to Fate i J2G, no. Różnie bywa. Czasem wchodzą te underdogi w tych azjatyckich meczach, ale nie polecam tego stawiać. Gamers to E-frag. E-frag ma trochę zaniżony procent, E-frag może powalczyć z G2, chociaż G2 w dobrej formie ostatnio. Wczoraj też nie zawiodło, wygrało z LDLC White, który miało Happy'ego i Pexa jako stand-inów. Nie grał wczoraj Jake'em, grał Rubino za niego. Jake'em ładnie może odpalić dzisiaj po przerwie. Także myślę, że G2 to spotkanie powinno wygrać, ale so close, więc wysoki procent, za wysoki, 65 max. Vexed, csgolounge, derby Polski, myślę, że 1-1 można było zaryzykować wczoraj. No wczoraj co, 4 kupony i na każdym jeden mecz nie wszedł. Tutaj ładnie wam podałem 1-1 ten kupon, właśnie ten kupon, co był na fanpage'u. To niepotrzebnie postawiłem te HR z Envy, a wiadomo, HR mieliście skins na lunge'u z NIP-em 266 kurs, wiadomo, mapa overpass nie weszło. Tutaj to był za 1 dolar w samych faworytów z SEA. To wiadomo, to nic ja bym zmienił, a to był tylko za dolar. Bo ten kupon niepotrzebnie właśnie Azjatów nie stawiajcie, wszystko ładnie wyszło. No i tutaj ESC wiadomo sprzedało mecz, oni zawsze pierwszy mecz Quick Shot Throwery nie sprzedają, więc jeśli by się trochę pomyślało, można było spokojnie z tych czterech kuponów sporo wyciągnąć. Także wiecie. Myślę, że to może być meczek remisowy 1-1. No Problem Space Soldiers, meczek 45-55.
Bardziej bym się tu skłaniał ku Turkom i Xantaresowi. Penta Envy, nie wiem, czemu Penta ma tylko 12%. Raczej tego spotkania nie ma prawa ugrać, ale jest to best of one, mapa Mirage. No, mapa Mirage. Ostatnio wygrali z nimi na overpassie tylko. Myślę, że Envy to wygra 88%, zbyt duży procent. Liony wygrają ze zwycięzcą publiki, znaczy z przegranym. I to jest też best of one, właśnie już przegrany odpada. Lions taką złą drużyną wcale nie jest. Ale myślę, że przegrają to spotkanie, nie mają prawa zajść dalej, chociaż w BO1 wszystko jest możliwe. Także tutaj bym się skłaniał właśnie z przegranego publiki Repsilon. Volgare Vexed. Myślę, że Vexed. Przynajmniej jedną mapę powinni ugrać 0-2 z takim zespołem jak Volgare. Nie jeżdżą już po majorach, nie powinni sobie, nie mają prawa po prostu przegrywać z takim zespołem słabym, jakim jest Volgare. Chociaż widzę, że tutaj mają Barcoda, Zero. Barcode dobry kod, Zero też. Grał z Oscarem, jest tylko w składzie. 1-1 może być spokojnie w tym meczu, można tak by obstawić. Barcode to jest dobry kocur. I csgolounge, SK Gaming. Myślę, że csgolounge można zaryzykować. SK nie jest taką dobrą drużyną, jakby się wydawało. Config kierował, odszedł, bo był za dobry. Teraz Magisk Boya wzięli. Zobaczymy, czy on będzie chciał z nimi grać, czy go wezmą w ogóle. To jest dobry kocur też. Modzi już słaba, upadła legenda 1-6. Zobaczymy. Myślę, że na csgolounge na naszych bym poszedł. Chociaż jadą na lana do Ameryki, mogą wszystkich taktyk nie pokazywać, ale na nich. Killerfish na Killerfish oczywiście. No i reszta to są nocne bety. Chociaż nie, to nie są nocne. No nocne, bo to jest Liga Kevo, no. To Kevo podam później, także takie beciki na dzisiaj. Więc do zobaczenia, zostawcie łapkę w górę, cześć.